Cześć, witajcie. Jestem nad jedną z pomorskich rzeczek. Przyjechałem na 2 dni na pstrągi, ostatki takie. Zobaczymy, czy uda się coś połowić. Nigdy w życiu pstrągów nie łowiłem, zawsze chciałem. No, zobaczymy. Zapraszam na film. Powiem wam, pół godziny łowienia i jestem po prostu prawie pewny, że moje umiejętności są niewystarczające na tą rzekę. Raz, że ryby nie bardzo chyba dzisiaj żerują, bo nie widzę żadnych wyjść, no czegokolwiek, co by płynęło po powierzchni. A dwa, po prostu nie mam pojęcia, co muszę robić, żeby coś złowić. I słuchajcie, tak już od kilku godzin sobie próbuję łowić i po prostu nie wiem, czy dzisiaj nie biorą, czy ja po prostu robię coś źle, ale no nic, nic. Jedna mała piekielnica na małą suchą jętkę się złowiła, <laughs> ale to nie w tym rzecz, żeby takie ryby łowić. Powiem wam, no jestem teraz tam na chruścika też miałem jedno wyjście takie, ale też coś malutkiego, być może też piekielnica. Nie mam pomysłu, powiem wam, nie mam pomysłu. Rzeka wygląda bardzo ładnie, ale no nie wiem, coś robię źle, czy ryby dzisiaj nie biorą, nie wiem. Słuchajcie, patrzcie, patrzcie, taka malutka piekielnica mi się na razie udało tylko złowić. Już chyba druga. Wypuszczam ją od razu, bo to chronione rybki. Także uciekaj. O. Powiem wam, nadal bez efektu. Jest już południe. Ja biczuję wodę, czym się tylko w pudełku da. I głęboko próbuję i po powierzchni bez efektu. Niestety. Słuchajcie, próbuję cały czas. Zmieniam muszki. Teraz akurat ćwiczę chruścika na sucho. I powiem wam, no nic, nic. Jakieś tam małe <laughs> piekielnice się, jak widzieliście, trafiły. Chyba ze 4, nie wszystkie nagrałem, ale coś tam się trafiały na małe sucharki. No nic większego nie chce wyjść. Żaden pstrąg, lipie, nic. Po prostu Nie wiem, pewnie trzeba zapłacić, jak to się mówi, frycowe. Ale mam nadzieję, że jutro już coś, kurde, się uda złowić. Jeszcze wieczór przede mną, liczę, że może coś wieczorem wyjdzie. Zobaczymy. Rzeczka bardzo ładna, no ale powiem szczerze, jeszcze ryby nie widziałem takiej większej, tylko ta drobnica. Spokojnie, cierpliwie. Spokojnie, cierpliwie. Tam jesteście, to już. Dzisiaj jestem na dopływie tamtej rzeki, na którą wcześniej łowiłem. Takim trochę mniejszym. Powiem szczerze, dzisiaj pogoda się wydaje dużo, dużo lepsza. W powietrzu widać jakieś tam owady. Nic nadzwyczajnego, ale coś tam lata. No i widać jakieś zbiórki. Jeszcze jak szedłem wzdłuż tej większej rzeki, to widziałem naprawdę kilka pięknych, wyjść dużych ryb. Także jakby ta rzeka bardziej żyła. No powiem wam, po wczorajszym zaczynałem wątpić, czy to jest w ogóle cokolwiek w tej wodzie pływa oprócz tych małych rybek. No ale zobaczymy. Dzisiaj jest kolejny dzionek. Słuchajcie, tak jak pierwszego dnia, tak i teraz wyzerowałem bez kontaktu z rybą. Jedyne pocieszenie takie, że widziałem kilka naprawdę ładnych spławów, ale nie wiem, po prostu albo źle to robię, albo co, nie mam pojęcia, no.
Niestety bezrybnie.
Najdzielniejszy ze znanych mi wędkarzy rusza do boju. Wyposażony jak trzeba. No idzie po te słabo jest lipienie.
No i zobaczymy. Właściwie tam pstrągi. Teraz to już lipienie. O Jezu. Jesteśmy w Lędyczku. Powyżej mostu. Zobaczymy, <laughs> czy się coś uda tutaj trafić. No nic, wchodzimy. Słuchajcie, tu przed chwilą z jednym miejscowym gadałem. Wskazał mi mniej więcej, gdzie próbować na lipienia. Mam nadzieję, że się coś uda złowić. Chociaż kurczę jednego takiego na pocieszenie tego całego wyjazdu. Jest. Kurczę, chyba miałem rybę, ale pewności szczerze powiem nie mam. Od razu, jeśli była, to weszła od razu w krzaki. Pływają tutaj jakieś rybki. Słuchajcie, Gwda również mnie pokonała. Jeden kontakt z rybą. Okej. <laughs> Gwda również mnie pokonała. Jeden kontakt z rybą. Od razu weszła w zielsko, <laughs> nic nie mogłem zrobić. Nie była też duża jakaś specjalnie. Ale chociaż tyle. <laughs> Widziałem te ryby, jak podchodziły do muszek. Niestety się nie za bardzo chciały skusić na branie. No cóż, trzeba się pogodzić z porażką. Zapłaciłem, jak to mówią, frycowe. Ja myślę, że kiedyś tu wrócę jeszcze i spróbuję, <laughs> może wtedy. Mimo wszystko mam nadzieję, że film Wam się będzie podobał. Jeśli tak, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć!